Слава Ісусу Христу! Вітаю, брати сестри, 13 19 лютого ми чуємо слово з першої книги царів з 11 розділу. Це слово нам розказує про цю трагедію, яка сталася при смерті Соломона. Просто царство Соломона розпалося на дві держави, на Ізраїля та Юду. Stało się tego czasu, kiedy Jeroboam Jero wyszedł z Jerozolimy, to zostawił go w drodze prorok Achija z silo. bo on był u w Nowym Płaszczu. Było ich tylko dwoje w polu. Wchopił Achija Nowego Płaszcza, co miał na sobie, rozdzielił go na dwanaście szmatków i powiedział do Jeroboama, weźmy sobie dziesięć szmatków, tak, w mówił Bóg, Bóg Izraela. Oto ja z ręki Salomona i dam Tobie dziesięć kolin. I matem odnaleźli się Kolino, zarady słuchem Dawida i zarady Jerusalem. Mistrz jak ja wybrał z pomysłu Kolin Izraela. Tak widziałem Izrael wid Dawidowego domu aż po Seiden. I robłam, jak to idzie, taki mm, mm, szef z budywelników, uczera Salomona. I Salomon już jest, jakby żyje, pod kniezem. się pod życia Salomona. I prorok Achia zapowiada Salomonowi, że rozpadnie się królestwo Salomona na dwie drżawy i same Jerowam ma oczulity tę północną część, jaką nazwał Izrael. Północna nazywa się, się Judajem. E, i e, prorok zrobił taki symboliczny gest, miał płaszcz na sobie rozerwał ten płaszcz na 10 szmatków, na 12 szmatki. przepraszam 12 kolin Izraela i z tych 10 ty stworzysz nową drżawę Izraela, a kolino Judy tylko zależy na piwni no i zwyczajnie kolino Lewi one w chrámie służą, one jakby były apolityczni, one nie, nie wchodzą w ci w ci rozborki i to takie grasliw, bo tej płaszcz ważny wy na hebrajskim mówi Salma, płaszcz Salma to jest z, z imieniem Solomon tam też jest te mm, litery SLM, Salma i Salomon i to może jakby to, że po śmierci Solomona będzie ta rzadkość rozderta na, na te dwie części zazwyczaj pokarania za grzechy Salomona. na Salomon nie znał się, że pro mu otrzymał taką propozycję od Boga w tej, w i w tych w Egipt. i po śmierci Salomona, starszy Izraela poklekały Jerowaam, on przybył i oni go wybrały wybrali na cera. Wynie, prorok Achias z Shilohu nakazał i rozwalił, że był słuchniany Bohowi, dotrzymywał się prawy, ale tak jak w bywa, ludzka ambicje i tak dalej, Czar Izraela, pewni czarstwo, i nie chciał, już żebyjewieci chodzili do hramu w Jerozolimie. To mówiąc zstanowił dwa miejsca kultu, pominiął dwa nowe miejsca kultu, dwie świątynie i wspomniał kalendarz. I tak jak lewite nie przyjednały się do jego czerstw, one zarejszył w Jerozolimie, służący w chrzami, to win prostych ludzi wybrał z narodu i, i stanowił jakby ich święczeni Ci chramy, jakie win pobudował, jeden znajdujący się na północy w Dan, a drugi na piwni w Betel. E, tak, że tam nie mogło być Kowczego Zawitu, bo Kowczeg Zawitu był w Jerozolimie I tak dalej To zobaczcie To taki no, kult nie, nie wiadomo, co tam było e, Zdaje się, że Jerozolim sam sobie, e, Naznaczył, nas, postawił się pierwszeszczelnikiem I tak dalej I Taka późniejsza się, podziemia się, pisze, że kowin, E, składał kadylną żertwą, żeby oświetlić nowy Wiftar, e, same w Betel, e, to e, przybył tam prorok z Judy, e, e, żeby no, dokonać do, do do e, nie no, e, cary, żeby zrobić coś nieprawidłowego. No, car w gniwie podniosł rękę, nakazał sołtom schopić tego proroka i w tym momencie Вівтар розпався, а його е, е, рука, е, ну, зупинилася, не, не міг її випростати і так далі. І він бачив, що, що паралізована рука його, е, то він почав просити цього пророка про молитву і дійсно е, цей параліз відійшов тоді від нього. І це вже нам показує, що як ми робимо свої справи, не питаємо Бога, будуємо свій власний культ, бо про це йде, йде мова. Будуємо свій власний культ згідно своїх уявлень, а не слухаємо Бога, то бачите, нас є не? стаємо такий параліч приходить. І вам правил Ізраїлем 22 роки. І на жаль, саме його царство перше. popało w asyryjskie rabstwo. się trzymał się, a, a, a Izrael na północy, stał, ofiarą potężnej asyryjskiej imperii. Mamy takie trzy problemy w tej podium, jakie też może jakieś jakieś nasitki w naszym duchowym życiu, jakieś odzwierciedlenia w naszym życiu. Pierwsza problema to jest na dwie drżawy. Stolicą piwnicznej dżarzy Izraela była Samaria, miasto Samaria. Stolicą Piękdennej Judy, to jest Jerozolim, zwyczajnie. Widok między mit, Samaria do Jerozolimu to 60 kilometrów. w Ja Wyobraź sobie, nie, skilki, c, c, może by wskazało, jakie to są co c, c, nawet. Nie, w Ukrainii to między obostami większa widoczność. Między miastami obost, obostami, stolicami obosti. Ale egoizm, górdenia i tak dalej. No według tego, że nastaje takie rozkazy, że mają dwie drzewa, co jest śmieszne. Ciekawiejsze sanktuarii sanktuari były w Betel i w I one Między nimi odstęp 12 kilometrów. To sobie. Nie? Tobto, ludzie, aby nie szli z Izraela w Judę, w Jerusalem, to pobudowały na kordonie już e, drugi sanktuarium. Takie małe ma widstań. Nie? 12 kilometrów. To już różne kraje, różne kulty. E, to znowu egoizm i tak dalej. Wszystko dla ludzkiego zadowolenia i rozkoły, na żal, one nie takimi. Rozkoły według do tego i w cerkwi, i w narodzie, i w do no, nielogiczne, po prostu. Druga problem. Czar Jeroboam stanowił w swoich sanktuariach w Beteli w Dan swierzeczniki, ale ceny były z z Rodulewi Win sam stanowił swoich. I ci święceni, które pracowały na, na, na niego, one borowały się z, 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 z prorokami, na przykład z, z proroką Amosą, bo taki święceniak Amazia z Betel, win występował surowo przeciw Amosowi, przeniósł go żołstoko i tak dalej, postyno. Zamiast być my Bogowi, świeszczanym, też czasem wchodzi w jakieś e, polityczne zależności, finansowe zależności, to nieprawильно. Tak nie może być. My mamy Boże Słowo propowiedować, e, pokazywać niesprawiedliwość, brzuch, grzech. I nie ma znaczenia, kto to będzie, czy nasi prechelni, czy nasi wrogi, My mamy prosto Проголошувати Слово Боже Євангеліє, а не боротися зі слугами Бога. І третя проблема Амазія, який служить в цьому Санктуарі в Бетелі, висміює пророка Амоса. Не називає його Пророком Наві. Пророк це Наві на єврейській мові. Наз... Називає його «від'ющим». тобто там таке слово вживає хоже єврейське. Воно таке принизливе це слово. Якби ти, яке підглядаєш від ущелье, від... але це таке в такому сенсі ну, ти, який таке просто підглядаєш, не добачаєш, що там бачиш. Ні? i gej, idzie stąd, von, poszł ty. Tak więc nawet się. Widzisz, jak nie ma ducha Bożego, to ty proroki przeganiajesz, Bożych ludzi. Niech ktoś Bożym Słowem, nie czujesz Boga i może zajmować posadę w jakimś zbyteli, ale nie być słuchnianym Boga. To zawsze wtedy, kiedy polityka zwiąże nas z. z z religii, ja. Zobaczmy co w Rosji, nie? De, de Patriarch nie. Te patriarchy, nie nie wyprawdowuje zwierstwa rosyjskiej armii. To jest tragedia prosto. To tragedia, bo tamże, to samo co było w Betlejem. E ksiądz się z polityką, z carem Jeroboamem. Священника Мазія тут теж Патріарх домовився з Путіном. Вони друзяки і вони підтримують один одного. Ні? І це просто там Бога ніхто не слухає. Совість, совість хвора закрита на, на Духа Святого. Е, і, на жаль, такі союзи вони не добрі. Тому церква має проповідувати Слово Боже. czy ludzie słuchaj, czy nie słuchaj, czy władza gotowa, czy nie? Na pewno, jak się będą mo szczero słowo Boże, nigdy nie będą wystupać proty włady, jaka barzje dobra swoim romadianom. Ja wiem już i w Ukrainie i w innych krajach. Nie? Cerkwa ma zadanie. Pokazuj grzech, chodź do prawdy, do lubowi i tak dalej. Zobacz, te jerołamcy, czer, jakie wykorzystują. Для свого авторитету, навіть релігійність. На жаль. І це така вказівка, мабуть, Духа Святого для нас, щоб ми не піддалися, не пішли тим, тим шляхом. Болімося за церкву в Україні, щоб ми були таким світлим знаком Божої любові, миру і благодаті. Слава Ісусу Христу!